W ramach społecznej odpowiedzialności biznesu wspólnie z Tatrzańskim Parkiem Narodowym oraz firmą Innogy Go bierzemy udział w pilotażowym projekcie. Nasz minibus MAN TGE z napędem elektrycznym będzie wykorzystywany do transportu osób niepełnosprawnych na trasie Palenica Białczańska – Morskie Oko.
Zaczynamy we współpracy z firmą MAN realizowanie projektu, który polega na ofercie transportu osób niepełnosprawnych wraz z opiekunami nad Morskie Oko. Nadarzyła się okazja, żeby wypróbować auto elektryczne i realizować takie przejazdy w trochę innym zakresie. Być może okaże się, że to jest szerszy zakres niż do tej pory, kiedy osoby niepełnosprawne wjeżdżały własnymi autami lub pod opieką opiekunów. Oferujemy przejazdy busem elektrycznym, które będą się odbywały codziennie do połowy listopada, z wyłączeniem weekendów i świąt.
W ramach tego projektu Innogy Polska dostarcza całą infrastrukturę potrzebną do tego, aby samochody elektryczne mogły się w Tatrzańskim Parku Narodowym przemieszczać. Także przede wszystkim elektryczny i ekologiczny bus MAN. Te działania są nie tylko dla nas ważne z perspektywy tej, że wspierają osoby niepełnosprawne, ale także, że są kolejną cegiełką w propagowaniu ekologicznego transportu i elektromobilności.
Celem Tatrzańskiego Parku Narodowego jest ochrona przyrody, a samochody elektryczne wpisują się idealnie w ten cel.
MAN eTGE gotowy do każdej misji, ale bez emisji.